Pandemia się skończyła, COVID-19, ale problemy po przebytym zakażeniu SARS-CoV-2 pozostały. Bardzo duża liczba osób ma pewne powikłania, konsekwencje, natomiast część osób jest pokowidowo w ogóle niezbadana. To były warunki izolacji, warunki ograniczonej diagnostyki. Oczywiście część osób przeszła COVID i bezobjawowo, i tych konsekwencji zdrowotnych nie ma. Natomiast część osób przeszła COVID, nawet ten przebieg nie był ciężki czy powikłany, przechorowany w warunkach domowych, a jednak okazuje się, że ma swoje konsekwencje i ma swoje następstwa. Tu nie ma płci, nie ma wieku. Problem dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn, dotyczy ludzi młodych, ludzi starszych, dotyczy seniorów, często dotyczy ludzi też aktywnych zawodowo w pełnym tego słowa znaczeniu. Zachęcam do dalszego poznania tematu. Jakie objawy powinny Cię niepokoić? Bez względu na to, czy przeszedłeś COVID w warunkach domowych, czy wymagało to hospitalizacji, czy właśnie przeszedłeś go bezobjawowo. Otóż utrzymująca się apatia, niechęć do podjęcia wysiłku, niższa tolerancja wysiłku, a więc nie jesteś w stanie wrócić do takiego stopnia aktywności w czynnościach na przykład dnia codziennego, czy w aktywności ruchowej dodatkowej, którą miałeś przed COVID-em. Spadek też aktywności seksualnej. To jest też kwestia tak zwanej mgły mózgowej. Masz problemy z pamięcią, trudno odtworzyć ci pewne sekwencje zdarzeń. No, jesteś wyraźnie mniej plastyczny, jeśli chodzi o takie zdolności, operacje myślowe. No, to są takie podstawowe czynniki i objawy, które powinny cię zaniepokoić.
Jakie badania powinieneś wykonać? No, przede wszystkim udać się do lekarza rodzinnego bądź do innej placówki służby zdrowia, skontaktować się z lekarzem, czy powiedzieć o tych problemach fizjoterapeucie, tych dotyczących głównie deficytu i obniżonej sprawności aktywności ruchowej. Podstawowe wykonanie badania spirometrycznego. No, bardziej zaawansowana kwestia to badanie bodypletyzmograficzne, ale o tym to już powie Ci specjalista, gdy będzie taka konieczność. Wykonanie zdjęcia przeglądowego płuc, klatki piersiowej. No, w sytuacji koniecznej i uzasadnionej wykonanie także próby wysiłkowej, treningu na bieżni czy testu marszowego. Aczkolwiek już w warunkach domowych, korzystając z bieżni czy uczestnicząc w zajęciach sportowych czy aktywności ruchowej, możesz stwierdzić również sam, czy dystans, czy czas na bieżni spędzony jest istotnie krótszy, czy jest taki sam, czy jest wydłużony. To są też takie pierwsze pretesty, które powinny Ci zwrócić uwagę. No i oczywiście aktywność codziennego życia, gdy widzisz, że wysiłki, to co możesz tolerować, są zdecydowanie krótsze albo znacznie krótsze od tego, co mogłeś wykonać przedcovidowo, to również to powinieneś wyjaśnić.